Wow! Okej. Jestem gdzieś, co jest grane? Moi drodzy, udało się, jestem na świecie! Wyszedłem z Lemona Demona, rozumiecie to? Jaki fart, moi drodzy! Na samym wstępie musicie zostawić łapkę w górę, zanim obrócę się do tyłu. Słuchajcie, szybko. Trzy, dwa, jeden. Kto będzie szybszy? Szybko, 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 musicie zostawić łapkę w górę. Zrobimy wyścig. O, dobra. Mam nadzieję, że udało wam się zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem. Moi drodzy, a zaraz zobaczę, co się dzieje za mną. Okej, pustki. <gasps> To Lemon Demon stoi! Odwrócony! O nie! Patrzy się na mnie! O nie, dobra, muszę uciekać, moi drodzy, on mnie goni! Mam tylko dwa serduszka! O nie, o nie, o nie, nie mam nawet speeda, jestem głodny, szybko uciekać stąd! Z tej pustyni muszę uciekać, moi drodzy, to jest bardzo, bardzo ważne, patrzcie, goni mnie teraz! Nie! Przerąbane, słuchajcie, gdzie jest smileslow? Smileslow, gdzie on jest? Dobra, szybko, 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 jakieś jedzenie, nie wiem, byle co, żeby tylko chociaż troszeczkę wszamać, żeby królika nie będę jadł, nie, bo on jest biedny, taki malutki, ale nie wiem, świnka, świnka tam jest, dobra, świnkę chociaż dopadnę, słuchajcie, jestem no kompletnie głodny, ale teraz jest przerąbane, bo słuchajcie, udało mi się wrócić na świat, o nie, on już tutaj jest, o nie, jest bardzo, bardzo blisko, patrzcie, stoi przy mnie, o nie, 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 on się pewnie dziwi, o nie, świnko, świnko, daj mi chociaż troszkę z jedzenia, nie. Nie, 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 on jest bardzo, bardzo za mną, słuchajcie, dosłownie kilka metrów. Najlepiej by było jakieś jabłuszko dorwać, słuchajcie, może będę w tym labiryncie biegał, żeby, żeby cokolwiek tutaj dostać, nie wiem. Okej, jabłuszko jakieś czy coś. Jest jabłuszko, muszę zjeść, gazu, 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 gaz, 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 gaz. Dobra, mogę teraz speedować, najsik, okej, udało mi się. Wow, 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 dobra, w takim razie e, nieźle, nieźle się tutaj podziało, okej, okej. Okay. Nie, on tutaj już jest przy mnie! Gazu, uciekać jak najszybciej się tylko da. E, Coca-Cola, czy dam radę Coca-Colę się napić? Nie, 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 nie. Dobra, wbiegłem do budynku. Patrzcie, tutaj są wszystkie te rzeczy, które tutaj były i Lemon Demon wszystkie zjadł i go przeczyściło po prostu. Nie wiem, gdzie jest jakaś ucieczka, żeby cokolwiek znaleźć do jedzenia tutaj, może jeszcze więcej, żeby tak się chociaż trochę o, odbudować, nie wiem, e, e, speedowo i tak dalej, nie wiem, dobra, herbatka. Nie, herbatki się nie napije. Dobrze, wydaje mi się, że... Nie, on dalej za mną biegnie! Jest przy mnie! Dobra, czekaj, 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 czekaj. O, skaczę! Pół serduszka! Nie! O, ciasto! Tak, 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 tak! Zjedzone! Nie ma go już tutaj. Okej. Zobaczcie, uciekłem od niego. Dobra, szybko, szybko. Ja muszę się chociaż trochę podhealować. Nie wiem, patrzcie, mam pół, dwa serduszka tylko. Nie no, przypał jest, powiem wam szczerze. Naprawdę jest przypał. O nie! Dobra.
Jeszcze więcej jedzonka, może gdzieś tutaj coś będzie? Tylko jedzonko, cały czas by mnie tylko uratowało. Pamiętam, że gdzieś tutaj ciasto <gasps> było, nie, Lemon Demon znowu tutaj jest! Nie, on biega, cały czas wie, gdzie ja biegnę. Dobra, jakoś muszę się dostać jak najwyższy poziom. Słuchajcie, na najwyższy poziom, ee, nie wiem, tego budynku. Okej, tutaj coś jest. Dobra, może uda się wejść w głównym wejściem. Czekaj, co ja mogę zjeść? Najlepiej to by było jabłuszka może jakieś. Dobra, nieważne, wiecie co? Jak Lemon Demon się tutaj cały czas pojawia, to ja myślę, że coś tutaj się dzieje. W ogóle co to za tabliczki? Talk you, coś, Lemon Demon. Romantic Walk. Zostaw łapkę w górę, dziękuję. O, możecie zostawić łapkę w górę. Bardzo, bardzo będę wam wdzięczny. E, ciasto jest zjedzone chyba całe, co? Nie, dobra, to ja już nie będę tutaj wchodził. Ja chcę wejść na poziom wyżej. Słuchajcie, tam bardzo prawdopodobne, że coś może być więcej do zjedzenia. E, jestem już tak głodny, dawno nie jadłem, tylko tymi cytrynami się żywiłem. No przypał. Ciasteczka! Tak jest! Ciasteczka, ja bym chciał ciasteczko, świnka! Uratuj mnie, uratuj mnie, ja chcę zjeść, dawaj jedzonko. A, zjem cię, świnia. U, ej, co to jest? Yy, jakieś serduszka? Love, love my rodzinka, mój brat to, love. Ej, o co chodzi? Co tu się dzieje? Ej, jeszcze nigdy cze- czegoś takiego nie widziałem tutaj. Ja cię nie mogę, co to jest? Chodź na randkę, to ci powiem, mój brat to randka. O kurczę, nie wiem, tu jakaś Coca-Cola, może wezmę sobie Coca-Colę. Creeper Cola! <laughs> No nieźle, patrzcie, jakie Creeper Cola. Jo, tutaj jest przecież jakaś uczta zrobiona. E, ciasteczka, siedzonka. E, no nieźle, naprawdę nie, niesamowite jakieś miejsce. Tylko czemu ja tych ciasteczek nie mogę... Ej, czy tam przypadkiem nie przebiegł smileslow? Ej, e, to było niesamowite, okej. Czekaj, gdzie on... <gasps> Tam jest! Patrzcie, to Smile! Czy on ma jakieś różowe portki? Ej, szybko biegnę za nim. Słuchajcie, może da mi coś do jedzenia. Muszę się z nim przywitać, już dawno go nie widziałem. Ja cię... Okej, okay. Gdzie on? Tu w tą stronę? Nie, tą chyba pobiegł. Yy, dobra, czekaj, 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 czekaj. Yy, nie, Smileslow, gdzie on pobiegł? Nie mam pojęcia. Yy, dobra, yy, co to za jakieś różowe ciasto? Nie, fu, to wszystko jest różowe. Popsute jakiś pokoik, zobaczcie, tu jakieś prezenty w ogóle. Ej, czy da radę go otworzyć, ten prezent? Nie, nie da rady. Już myślałem, że może coś będzie. W tych skrzynkach nic nie ma, same pustki. Ja bym chciał coś zjeść, to jest dla mnie priorytet teraz, bo patrzcie, jestem naprawdę głodny. Ehm, Czekaj, Smileslow! Gdzie jesteś? O nie, zgubiłem go. Dobra, będę dalej go szukał. Może on jeszcze wyżej pobiegł. To, to jest pytanie, ty. O, ej, to jest to miejsce, gdzie pierwszy raz spotkaliśmy praktycznie Lemona Demona. E, tutaj jak coś knuł, coś robił. To może w tej miejscówce będzie coś do wszamania. Halo. Nie ma sma... O, ciasto! Spadło mi z nieba! Tak jest! Może to Granny po prostu te ciasto tutaj rozłożyło. <gasps> Diamentowe łoże! Ja cię nie mogę, jakie ogromniaste. Niesamowite rzeczy. Dobra, zjem ciacho do końca. Eee, Smileslow, gdzie jesteś? Nie, no ja chyba go zgubiłem, rozumiecie to? Chyba go zgubiłem, Smila. Eee, dobra, wiecie co? W takim razie może wrócimy w te miejsce, gdzie ostatnio go widziałem. Tam bardzo prawdopodobne, że gdzieś musiałem skręcić w inną stronę. Hmm, czemu to wszystko jest różowe? Patrzcie, i to wszystko jest na prąd. Podświetlimy, będzie jaśniej. O, a może tutaj był wbił gdzieś. Ty, yy, Smileslow! Gdzie jesteś? Yy, <gasps> patrzcie! To Smileslow!
E, Matruner? Matruner?
To ja!
Matruner?
Zobacz!
Matruner!
Siema!
Gdzie ty byłeś tyle czasu?
Przyjacielu, jestem! Przytul, chodź tutaj!
Fuj, ej, śmierdzisz coś. Ble.
Jak śmierdzę?
Jakoś tak pachniesz dziwacznie, fuj.
E, śmierdzę? Bo...
Jakbyś był brudny.
E, Smileslow, przepraszam za moje, moją nieobecność, ale...
Matruner, gdzie ty byłeś przez ten cały czas? Gdzie?
Byłem zjedzony przez Lemon Demon!
Byłeś jego w żołądku?
Rozumiesz to?
Widzowie mi pisali cały czas.
Tak, byłem w brzuchu, w, w żołądku, chodź tutaj, nie wiem, na górę. Co to jest za miejscowo?
E, tam lepiej nie, tam lepiej, tutaj lepiej nie wchodzić.
Ja chcę tam wejść! Ja chcę tu wejść!
Bo nie, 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 lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie.
Co to takiego? <gasps> Co to za miejsce?
Nie, bo, bo tutaj to, to nie ja, to nie ja, uwierz mi. To nie wiem, ktoś tu, ktoś dziwne pomieszczenie też znalazłem je, też znalazłem je.
E, co? Co to takiego?
No nie wiem, nie wiem co to, nie wiem, bo to tak już było chyba, chyba było.
E, Smileslow, przecież ja... E, to twój ulubiony kolor? Weź nie mów, że to twój ulubiony kolor.
Nie, to, to tak było, to było, ja mój ulubiony jest czerwony, a nie różowy.
E, a czemu tutaj jest tyle różowych rzeczy?
Nie dotykaj lepiej, bo tu się ona się wkurzy, znaczy ten, ktoś się wkurzy.
E, tutaj jest prezent Smileslow.
Lepiej niczego nie dotykaj, lepiej niczego nie dotykaj, bo będzie...
E, patrz, tu jakieś maskotki, a to jest...
Nie dotykaj tego, Matruner, nie dotykaj tego, bo się wkurzy, bo ja się wkurzę.
Kto to jest? To, to jest... To jest Daenerys z Gry o Tron, patrz, wrap. Patrz, trzymaj.
Bo ona może, ona może się, nie, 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 ona może się wkurzyć.
O! Co? Otwierasz ten prezencik? Smileslow.
Nie, boję, nie, nie, nic nie otwieraj, nic nie otwieraj, nie, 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 zostaw to, zostaw to, zostaw to.
Dawaj. Ja, ja otworzę. Ja otworzę. Pa.
Nie, Matruner, nie, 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 nie otwieraj, nie.
Pyk! No dawaj! Nie! O!
Ja, co jest?
Jest!
Lalka wypada z tego.
<laughs> No bo to był prezencik.
Nie, nie, musimy schować, musimy schować. Musimy ją schować, musimy schować.
No dobra, a czekaj, a co za tymi drzwiami jest?
Nie patrz, nie patrz, Matruner, Matruner, lepiej tam nie, lepiej tam nie, bo tutaj, tutaj, tutaj ktoś jest, tutaj nie wolno.
Wow! Jo. Czemu? O co chodzi? Smileslow, ty zachowujesz się bardzo, bardzo dziwnie. Nie wiem, o co chodzi do końca.
Uciekamy szybko, uciekamy w nogi, w nogi, w nogi, weźmy to, wybijmy.
E, przez szybę?
Uciekajmy. Eh, eh, eh. Czemu nie mogę przeskoczyć?
Czekaj, bo musisz...
A, głupie firanki.
To musisz rozwalić.
Ja to wezmę.
E, ej, słuchajcie, smileslow zachowuje się jakoś dziwnie, nie wiem, nieprawdaż?
Chodź szybko, uciekamy, uciekamy.
Nie wiem, może wiecie coś na ten temat.
Się boję, boję się, boję się.
Czego ty się boisz, chłopie? Ja się tutaj przyszedłem, nie wiem, ja w ogóle bym się chciał umyć po pierwsze, nie wiem, coś zrobić.
Chodź, chodź, chodź szybko. Matruner, chodź. Matruner.
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
A, i no właśnie, cię obleję wodą.
Tutaj.
A masz, myj się, myj się.
O, o, weź, o, jak przyjemnie, zobacz.
Myj się, myj się, myj się, no.
No, to teraz już będę, kurczę, elegancki.
Myj się, myj się, myj się, myj się, o tak.
O, myję, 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 myję.
A masz wodę, a masz wodę, a masz wodę, a masz.
Ale ty, dawaj mi coś do jedzenia, ziom. Masz coś do jedzenia? Proszę cię, weź tutaj coś zjeść.
Eee, mam coś do jab-, złote jabłka możesz dać.
Jestem tak głodny. Lemon Demon wszystkie... O, złote jabłuszka! Lemon Demon wszystko mi zjadł, rozumiesz? Wszystko, ca całość, całość.
No. Muszę jak ja wiadro zrobię z wodą, patrz to, patrz to.
Ekwipunku, no, dawaj.
Widzisz? Widziałeś? Widziałeś?
No, ładnie, ja też patrz, pyk, jestem, no.
Nie, nie dostałem żadnych obrażeń.
No dobra, ale smileslow, ty zachowujesz się jakoś dziwnie, nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, uciekajmy. Nie, czemu? Widziałeś, widziałeś jak zrobiłem wiadro?
Hmm.
Dobra, chodź, Matruner.
Co to w ogóle za pokój ten różowy? Możesz mi coś powiedzieć?
Matruner, uciekamy, uciekamy, chodź, uciekamy, uciekamy.
Bo ja się ciebie cokolwiek pytam, a ten uciekamy, uciekamy, uciekamy. O nie wiem, Smile, no to jest...
Chodź, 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 szybko zwiewamy.
No, dokąd?
Tam nie idź, tam nie idź, tam na wprost nie idź.
Tam?
Nie, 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 tam nie, tam nie, tam nie, tam nie, tam nie możesz.
Y, tutaj?
Tam nie, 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 uciekamy, ja się boję, ona tu może być. Nie, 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 nie.
I kto ona? Y,
Nic, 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 nic.
y, słuchaj, bo ja ci powiem jedną rzecz.
Szybko, chodź tutaj uciekajmy.
Ogólnie byłem w mózgu Lemona Demona i przejąłem nad nim kontrolę. I widziałem, co ty się dziejesz. Co, co, co tu się dzieje.
To, co widziałeś, co widziałeś niby?
Widziałem jakąś panienkę taką z blond włosami, ale nie...
Nie, to żadnej panienki nie ma, tu żadnej panienki nie ma.
Pojawiła się i uciekła. O, a co to za pokoik? Patrz, tutaj...
To jest.
Yy, o co chodzi?
To, nie, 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 tam nie. Tu i tutaj się coś działo takiego, ale nie, nie, nie.
Yy, dziwne. Okej, dobra, nie wnikam, Smile.
Nie, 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 ja się ten, tutaj nic nie klikaj, nic nie rób.
Ja... Ja, ja w takim razie nie wnikam, nie chcę wiedzieć, o co chodzi. Słuchajcie, moi drodzy widzowie, no bo jeśli wiecie cokolwiek, co Smile tutaj wyprawiał, możecie mi dać znać.
Nic mu nie piszcie, nic mu nie piszcie, nie, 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 nie.
Napiszcie, proszę was, bo widzicie, to jakieś dziwne akcje odwalał.
Nie, nie piszcie mu nic, nie piszcie. Oni wiedzą. Lemon Demon tam przybiegał, Lemon Demon przybiegał, uciekaj w nogi.
Gdzie, gdzie Lemon Demon?
Lemon Demon przybiegał, tam, matruner, tam. Uważaj, tam, na końcu.
O! Dobra, Lemon Demon?
Tam, nie idź tam tylko.
To czekaj, nie, nie, Smile, gdzie ty biegniesz?
No, uciekać.
Chodź tutaj, w tą stronę.
Chodź, może zatańczmy z nim. Ma, ej, czekaj, świnki u nas respie.
Yy, yy.
Patrz, patrz to, patrz to, mam, mam ten, znalazłem wcześniej. Patrz, patrz, widzisz?
Ej, to co on zje?
No, on to w szamie. Uwaga.
A co, on świnki będzie jadł?
On to wyczuje, zaraz przyjdzie.
Co, on lubi świnki? O, mam pochodnie, nice, dobra. A macie świnki, rozbiegajcie się, biegnijcie w świat.
Lemon demonie. Lemon demonie.
O, małe powstały świnki, patrz, jakie słodkie.
Świneczki. Czekaj, gdzie on jest? Lemon demonie, świnki.
O, proszę bardzo, biegnijcie wszystkie świnki w szeroką dal. Dawaj więcej, więcej, więcej ich, no.
Postawię, postawię. Więcej, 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 więcej.
Pyk, okej. A ja będę je tłukł, żeby one się roz... nie wiem, rozbiegały.
Co? Nie, nie, nie tucz ich, nie tucz ich.
Bieg, biegnijcie, biegnijcie sobie, świnki.
Nie, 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 on Lemon Demon zaraz przyjdzie, tu jest dużo świnek.
Haha.
Lemon demonie, cip, cip, taś, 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 taś.
Ale myślisz, że on tu może przy... <laughs> Ale myślisz, że...
Taś, taś do niego może, co?
Myślisz, że te świnki zadziałają na jego obecność, żeby on tutaj przylazł?
Idzie, Idzie, idzie.
O nie!
Uciekaj, uciekaj, nogi, on biegnie, to biegnie, mówiłem, mówiłem właśnie.
Smileslow! O nie, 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 gazu, gazu! Eee, przybiegł.
Szybko, do góry, do góry. A, gdzie uciekamy?
Dobra, czekaj. Mo- może przez okno.
Gdzie, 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 gdzie?
Przez okno! Patrz, o tu.
Przez okno?
No, dawaj, rób wiadro, rób wiadro.
Dawaj, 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 przez okno, okej, biegnij, biegnij, biegnij. Wiadro, wiadro, robię, robię, robię wiadro.
<gasps> Tłuczę, tłuczę wszystkie świnki.
Szybko. Uh, jeszcze raz tutaj skoczę.
Dawaj, o nie, jestem, dobra, nice, udało mi się.
I ła! O, tak. <laughs> No szczęście, wylałem wodę.
Ja, okej.
Pa, jak ja przemieniam wodą, pa.
Ła, no weź, bo on zaraz tu przylezie za nami, widziałeś, był już tutaj przez chwilę.
Ziu, mam wodę, nie mam wody.
No weź, bo tu ciężko płynąć.
Patrz, patrz, <laughs> jak ja przemieniam.
Ziomo, ziomo, dawaj, wpływamy na górę, pyk, pyk, pyk.
Widzisz, widzisz?
O, no dawaj, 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 na górę.
O.
No nie, no nie, co ty to robisz?
Daj, chodź, chodź, chodź. Daj, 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 daj.
No dawaj, weź, no dawaj, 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 wbijamy na górę.
Daj, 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 daj. Gdzie jest ta woda? Czekaj.
Smileslow.
Daj, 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 okej?
Dobra.
Czekaj, tak trzeba wziąć? Tutaj?
Ja zrobię to szybciej, patrzcie tutaj. O, proszę bardzo. Pyk.
Ja uczyłem się od najlepszych.
Od kogo?
Zrobiłem. No, od Dreama, bo Dream mnie uczył.
Od kogo? Dream cię uczył? O ja.
Tak, tak, miałem u niego, lekcję miałem u niego.
Skubaniec. No dobra, no to nice.
<laughs>
No to jak masz lekcję u Dreama, prywatne lekcje u Dreama.
Tak, prywatne lekcje. Dobra, ej, skupmy się.
Kicek! Dobra, ee...
Uważajmy na Lemon Demonia, uważajmy na niego.
Smileslow, w takim razie, jak ty nie chcesz mi powiedzieć, o co tutaj chodzi, no to nie wiem, no to, to, to ja chyba się wyprowadzam stąd.
Co? Poczekaj tu, zaraz przyjdę.
Co?
Okej, ja ci pokażę, dobra?
E, no...
Tylko nie idź za mną, poczekaj tu chwilę, okej?
E, no dobra, o co chodzi?
Zostań tutaj i nie idź za mną. Jak pójdziesz za mną, to złamałeś. Okej, nie idź za mną, nie idź, ja tylko zaraz przyjdę, zaraz przyjdę.
Ty... E, Smileslow gdzieś pobiegł, patrzcie.
Okej. Szybko, szybko, tylko muszę to wziąć, muszę ją, muszę ją wziąć, muszę ją wziąć.
Ej, to jest... E, o czym on gada?
Ją, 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 trzeba ją wziąć.
O czym on gada? Patrzcie, on mówi ją.
Ukryć ją, ukryć ją, ukryć ją.
Ukryć ją chce? Kogo on chce ukryć? Dobra, już jest tak daleko, że już go nie słyszę, ale dobra. Chyba muszę iść, słuchajcie, ja jako przyjaciel muszę iść za Smilem, bo może on jest w jakichś tarapatach, o których on nie, nie może mi powiedzieć. Dobra, lepiej zróbmy tak, że po prostu pójdziemy za nim i sprawdzimy dokładnie, co u niego słychać, bo trochę się pozmieniało. Kto tutaj jest, podaj imię tego czegoś i... Eee, I zostaw łapkę. Okej, dobra, zostaw łapkę. <laughs> No to jest mega ważne, ale gdzie jest smileslow? Halo, ja muszę go znaleźć. Widzieliście, że zachowuje się bardzo dziwnie. I być może to po prostu nie jego wina, ale coś jest nie tak. Dobra, wbijam trochę wyżej. Wow, tutaj jest zniszczone wejście. Dobra, o nie, nie dam rady, ale tam jest... Widziałem tam Smila! Był, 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 był tutaj. Czekaj, o, jest, widzicie? On gdzieś idzie. Dobra, szybko za nim cisnąć. O, tutaj, o nie, spadłem niżej. O kurde. Przypał, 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 dam radę stąd wyjść? Okej. E, e, zgubiłem się. No nie. Już byłem tak blisko, widziałem go. Czekaj, to było chyba ta miejscówka. Okej, i on poszedł w prawą stronę, tak mi się zdawało. Czekaj, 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 pójdę. O, jest! Stoi tutaj! Patrzcie, on dokąd leci. Dobra, idę cały czas za nim, muszę się dowiedzieć, co smileslow wyprawia tutaj. Okej, pobiegł. Teraz skręci w prawo. Tak, skręcił, okej. Więc gazu, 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 gazu.
Mam nadzieję, że nie jest to... Okej, patrzcie tam, smileslow! Nie, on skoczył! Jest tam, patrzcie, buduje się do góry. Czekaj, muszę się schować. Okej, wbił na górę. Dobra, szybko za nim, szybko! Yy, wierzę w swoje umiejętności, słuchajcie, łowieckie, więc tropicielskie, więc na pewno czegoś się dowiem. Nie, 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 nie! Nie widział mnie, całe szczęście, że on jest taki nierozgarnięty, ty. Eee, okej. Okej, wbija tutaj. Ty, on cały czas biega po tym zamku. Wbił tam. Okej. <gasps> Stoi.
Lemon Demonko, jesteś tutaj? Lemon Demonko, Lemon Demonko.
Jakie lemonko, demonko?
Tak. O, cześć, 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 cześć.
Ej.
Słuchaj, powiedz mi, powiedz mi o tym, no.
Słuchajcie, muszę podsłuchać, co oni gadają. Słyszycie to?
Mm, Lemon Demonko, Lemon Demonko.
E?
Gdzie masz to, gdzie masz, gdzie masz, gdzie masz to?
Co?
Gdzie masz tą ma makijaż?
Co się tam dzieje? Czekaj.
Ej, chodź, chodź.
Dam radę tutaj?
Chodź, ale on nie może się o nas dowiedzieć, on się nie może nas dowiedzieć, Matruner.
Kto tam jest? Z kim jest?
Matruner nie może cię zobaczyć, on tu jest, musisz się schować, słyszysz?
Kim?
Musisz się schować. Tu cię schowamy, tu cię schowamy, tu cię schowamy, tu cię.
Z kim on tam jest? Drodzy widzowie, to jest jakiś przypał, słuchajcie, tam się dzieje coś niesamowitego.
Tu, tu, tu. Chodź, Lemon Demonko, szybko, szybko, Lemon Demonko, chodź. Tu wchodź, tu wchodź, Lemon Demonko, wchodź, wchodź.
Lemonka, demonka? Kim ona jest?
Chodź tam.
<gasps> Dziś oni pobiegli. Czekaj, przez okno uciekli, czy co?
Masz te świnki.
Nie, świnki jakieś.
O, masz.
Patrzcie, tam pobiegli.
Dobra.
<gasps> O!
To zamykam.
Kładź się. Okej. Dobra, Smileslow.
Okej, tu nie można, tu nie można, tu nie można. Tu nie można, tu nie można, tu nie można, tu nie można.
Nie. Smileslow coś przede mną ukrywa.
Tu nie można, tu nie można.
Zobaczcie na to. On ma jakąś dziewczynę, czy co? Lemonka demonka? Czy to jest jego dziewczyna? Możecie mi coś powiedzieć? Czy to jest dziewczyna Lemona Demona? Ej, e, dla mnie to wygląda naprawdę na dziwną sprawę. Może wiecie coś więcej? Możecie mi napisać cokolwiek, o co chodzi z tą całą akcją z Lemonką Demonką. E, bardzo będę wam wdzięczny i to bardzo, bardzo. E, więc słuchajcie, ja bym z chęcią zajrzał do tego pokoiku. Co się dzieje? Tam jakieś drzwi chodzą. <gasps> Nie wiem, dobra, czekaj, smileslow coś ukrył przede mną i to mi się bardzo i to bardzo nie podoba, że on nie chce mi powiedzieć. Czekajcie, muszę zajrzeć, tam za drzwiami coś powinno być. Słuchajcie, zajrzeć. O! Jo! Jo! Co to było? O! Widzieliście? To była jakaś świnia zaglądająca przez ścianę, ale się wy... przeląkłem jej. Halo, świnio, uciekaj. Dobra, ale czekajcie, te drzwi.
Chodź, Lemon Demonko, Lemon Demonko, chodź tutaj, Lemon Demonko.
O! Jakie? Lemonko, demonko, czekaj.
Lemon Demonko. Siadaj, siadaj, siadaj.
O!
Siadaj, Lemon.
O!
Słuchaj, musisz mi powiedzieć o moim bracie, o twoim bracie.
Widzicie to?
Musisz powiedzieć o Lemon Demonie wszystko, wszystko, pisz mi, pisz mi, musisz, słyszysz?
Widzicie to? Co się tam dzieje?
Musisz.
Patrzcie, smileslow siedzi. Z kim?
Musisz mi powiedzieć o wszystkim.
O, czekaj, rozwalę to.
Powiedz, tak, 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 pisz, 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 pisz o tym, no.
O, patrzcie.
Musisz powiedzieć.
Okej.
Musisz.
Zobaczcie na to!
Co tam piszesz, co tam piszesz, co tam piszesz?
Randka? Ale... Smileslow z lemonką, demonką kręci? Zobaczcie na to!
Czekaj, czekaj.
Nie wierzę w to!
Wysiadnę.
Po prostu nie mogę w to uwierzyć. Moi drodzy, to jest coś strasznego.
Napisałeś.
Dowiedziałem się przed chwilą coś strasznego. Smileslow! Czy on jest z lemonką, demonką?
Lemon demonko.
Moi drodzy, szybko musicie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, tak żeby nie ominął was żaden film. Jak widzicie, <gasps> oni tłuką świnie. O nie! Smileslow tutaj jest. O nie, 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 o nie, on bije świnki biedne.
One się nie przydadzą, one się nie przydadzą, one się nie przydadzą. Chodź, chodź. Lemon demonko.
O nie, dobra. Lemonka, demonka? Dobra, słuchajcie, to był naprawdę emocjonujący dzień. Udało mi się wyjść z lemona demona, widzieliście, co się udało. Tak jest, już nawet nie chcę wspominać tego, bo to była śmierdząca sprawa. Więc szybko subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominął was żaden, żaden film. Pamiętajcie o dzwoneczku. Zapraszam również na mój drugi kanał matruner kropka p l Games. I to jest mega, mega ważna sprawa, żebyście również e, e, dali mi znać, co smileslow robi z tą, z tą lemonką demonką. To jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Więc do zobaczenia. Niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa!